Pot, krew, łzy, granie na proplayerów, a to wszystko to kontynuacja poprzedniego odcinka, w którym zaczęliśmy challenge do dwóch tysięcy stu M M R-ów o tysiąc złotych z widzem. Jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, to serdecznie zapraszam do sprawdzenia, a tymczasem zapraszam was do spotkań, w których ciśniemy do dwa sto. R L Exchange, strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty oraz itemy w grze Rocket League z wieloma metodami płatności na każdą platformę. Z kodem BRUZ trzy procent zniżki, link do strony w opisie. A pierwsze spotkanie w tym odcinku gramy na B, gramy na B i z Rukią. Ludzie tutaj mają już dwa sto, także lecimy. Pierwszy strzał Ruki, przebicie zawodnika o hucznym nickname'ie i Rukia ze strzałem i pięknie, pięknie znalazł ten kąt i zajebiście zmieścił tą piłkę. Teraz przebijamy, no Rukia niestety poszedł z nami, ale widzę, że Kropka skoczył jako last man, więc zostawił pustą bramkę. Jeszcze idziemy bumpować i Rukia świetnie tutaj z fejkiem fliknął jednego, drugiego i mamy dwa do zera. Tutaj myk, czterdzieści pięć z mojej strony, B ominięty, podanie do Ruki trzy zero, także pięknie to rozpoczynamy, wygrywamy to spotkanie, inkasujemy dziesięć punktów, no i pięknie, pięknie, jeszcze raz pięknie nam się to rozpoczyna, brakuje tylko trzydziestu M M R, także drugie spotkanie gramy z B w teamie na Slayer Crime'a i Evo. Widzicie, tutaj gościu ma dwa dwieście w enemy, więc za-, zaczynamy hucznie, przebicie, e, do góry, B już leciał, ale zobaczcie, jak Slayer Crime od razu reaguje i tutaj była jakaś taka pierwsza szansa, ale to niestety nie wyszło, bez bumpem przyjmujemy tą piłkę, widzimy, że Evo last man i przeczuwałem, przeczuwałem, że Evo wejdzie na raz, więc pięknie go ominęliśmy, no i zyskujemy prowadzenie w tym spotkaniu. Slayer teraz przed szansą na jakąś mocną budę, no i niestety ominął mnie, bardzo ładnie zagrał, podanie do Evo i byliśmy w malinach. Tutaj zobaczcie, o nie mogę na to patrzeć, nie mogę na to patrzeć, jak tragicznie zagrałem. dwa do jednego dla rywali i to jest typowo mój błąd, a teraz pięknie jak Evo zagrał od sufitu, to ja nie mam pytań, pięknie zagrana sytuacja, no bardzo dobrze wyciągnął, a jednocześnie Slayer Crime tego nie trafia, ale spokojnie, spokojnie, bo on w tym momencie jak odpala rakietę z Kuksira, to możemy się tylko pomodlić. trzy do jednego, jeszcze Evo w powietrzu, B chciał mi podać, ale to nie wyszło, Slayer pięknie nas uprzedził i mamy no cztery do jednego, nie będę oszukiwał, nie zdążyłem do tego, przegrywamy, tracimy punkty, ja już zdejmuję kurtkę i wiedzcie, że szykuje się bomba. Niestety, rywale inkasują dziesięć punktów i lecimy do następnego. B w teamie ponownie Rukia w enemy, ale spokojnie, ja zdjąłem kurtkę, więc będzie odpał, będzie odpał. Przyjmujemy sobie piłkę, próbujemy coś tu wykombinować, podskoczyłem Rukia, a na całe szczęście podał mojemu teammate'owi, jeszcze złapałem tam bumpa i mamy jeden do zera, a tutaj zagrywka na backboard, znowu Rukia minięty i B świetnie ustawiony, wykończył to na dwa do zera, więc zajebiście zagrał mój zawodnik, teraz bez znowuż wypatrzył błąd Ruki, trzy do zera, jeszcze tutaj clearek i dominacja, dominacja genetyczna, zdjęcie kurtki spowodowało stąp cztery do zera, no i kończymy to spotkanie wygraną, inkasujemy dziewięć punktów i lecimy, nie zatrzymujemy się. Kolejna mapa przynosi nam tych samych zawodników, ten sam matchup i zaczynamy, ale zaczynamy niefortunnie, ponieważ razem z moim rywalem pinczuję to do naszej bramki jeden zero, no i tutaj B, zagranie do środka, kropka w powietrzu, może zrobić z tym wszystko, ale widzimy, że spada, będzie walił pogo, mam darmowego clear, aha, Darmowego cleara. To ja się pytam, jak on mnie tutaj kurwa w ogóle bumpnął? No ale dobrze, spokojnie, zero do dwóch, a, no tak, no i B wchodzi na raz, także a, trzy do zera. Ale spokojnie, spokojnie, czas gra na naszą niekorzyść, nie możemy dać forfeita, nie możemy dać się złamać, nie możemy odpuścić. trzy do jednego i pięknie, wracamy jakoś do tego spotkania. Zagranie do środka, bez strzela, trzy do dwóch, już złapaliśmy potężny kontakt, Rukia przed szansą na jakiegoś ceiling shota, ale tak naprawdę jego teammate do tego poleciał. B pięknie sturnował, trzy do trzech, łapiemy to, mamy już remis i B wyfrunął, Kropka będzie miał szansę na double tapa, ale bronię to. Dwa boostami zostało, jestem w bramce, Rukia ze strzałem jeszcze bronimy, ale no Kropka nadlatuje i to też bronimy. B wybija piłkę i w dalszym ciągu mamy remis, w dalszym ciągu gramy, Rukia klei tą piłkę, ale nie udało mu się to zrobić perfekcyjnie i strzelamy na cztery do zera, zobaczcie tą euforię, cztery do trzech, przepraszam bardzo. Ale to by nic nie dało, bo B został złamany w powietrzu. trzynaście sekund do końca, mamy zagranie po kick-offie. Miniemy jednego z zawodników, zagramy na backboard i zostawię wam moją reakcję. Jest! Uuu! Dokładnie tak, euforia była, jeszcze tutaj Kropka coś próbował, ale zgrywamy na ziemię i wygrywamy to spotkanie. Euforia nieziemska i inkasujemy dziewięć punktów, także moi drodzy, dwadzieścia jeden M M R przed nami do tego, żeby wbić dwieście, a w następnym spotkaniu trafiamy na Yukio i Nasa. Jeżeli nie wiecie, kto to jest, to są to gracze, którzy mieli kolejno top sześć i top dwanaście na świecie. Zaczynamy podaniem do Nasa, podanie bardzo mocne, ale Nas świetnie wykombinował zagranie od sufitu. Ja nie spodziewałem się, że B tego nie trafi i tu gramy na pięćdziesiąt z Yukio. Jeżeli on by mnie nabił, to byłby gol. Na całe szczęście mieliśmy B za sobą i po wybiciu Yukio o, również był gol. I teraz cały czas będzie szła akcja. Obserwujcie, jak będzie ona wyglądała. Nas podał do mnie piłkę, zagrywamy od słupka i Nas zamiast strzelać w bramkę, strzelać na bramkę, po prostu zagrał pięćdziesiąt. Dzięki czemu ja mogłem sobie wziąć boosta, a rywale tego boosta nie mieli. On cały czas dryblował i mimo że Yukio clearuje tą piłkę, to tak naprawdę oni nic z tego nie mają i ja robię dokładnie to samo. Boost serwuję ich, biorę kolejną setkę, e, Nas też, zobacz, też mógł oddać teraz strzał, a mimo to zagrał takiego pincha od sufitu i zapyta się się po co? Żeby boosterwować rywala i znaleźć najdogodniejszą sytuację do tego, żeby oddać jakiś taki fajny, mierzony strzał. Nas kolejny bardzo fajny challenge i mimo tego, że no rywale niby wyprowadzają akcję teraz, niby wybili piłkę, to tak naprawdę po kolejnym mądrym challenge'u z mojej strony mamy świetną sytuację na to, żeby strzelić na dwa do zera, jednakże to nie wychodzi. Także tą akcję wam, chciałem wam pokazać, a teraz Nas przy piłce. No i tutaj on kombinował i ufałem mu, że mu to wyjdzie. Miał dwa tysiące czterysta elo, niestety nie weszło, ja musiałem ratować się po tym klirze, no i jeden do jednego. Yukio jeszcze przed szansą na jakiegoś ceiling shota, więc od razu wjeżdżamy na sufit, blokujemy go, a on dalej, on dalej przy piłce, on dalej coś kombinuje, Nas na całe szczęście jest na backboardzie i będzie to miał pod kontrolą. Jeszcze Nas w powietrzu, B clearuje piłkę, ja daję do przodu mocną bombę, Yukio tego nie trafia, no i zobaczcie, jaka piękna koronkowa akcja teraz wejdzie.
Let's go! Kurwa, let's go! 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 Tak, chciałem wam to pokazać, chciałem wam pokazać, jak się cieszę, ale minuta do końca to jeszcze nie koniec. To, że ten bump wszedł... Dobra, dobra, jeszcze drugi wszedł, jeszcze drugi wszedł. trzy do jednego, jeszcze nas wykombinował coś z prawej strony boiska. cztery do jednego, wygrywamy to spotkanie, wygrywamy spotkanie na Yukio, bierzemy kolejne punkty i kilkunastu brakuje do tego, żeby wbić dwieście. Najbardziej ikoniczne duo eslowe, jakie znam, czyli Q i Zido. Bardzo dobrzy teammateci, bardzo dobre grajki na dwójkach, ale tutaj przebijamy Q, bardzo fajnie w to poleciał Zedo, jeszcze bumpnięty przez Rukię i zaczynamy tak, jakbyśmy chcieli zacząć, czyli wynikiem jeden do zera. Q przed szansą na strzał, ja tego nie bronię, ale Rukia jest świetnie ustawiony w defensywie, podaje mi tą piłkę, no i musimy ją doprowadzić do pustej bramki, co oczywiście się kończy, więc mamy dwa do zera i zobaczcie tutaj fejka na Zedo, podskoczyłem tylko po to, żeby Zedo kończył tego aeriala, żeby zrobił jeszcze kilka odbić i dzięki temu wybroniliśmy tą bramkę. I jeszcze Q próbował coś zagrać na corner, ale to mu w zupełności nie wyszło i teraz jeszcze Q w powietrzu, Rukia z obroną, ale mamy poprzeczkę i to jest fart, to jest fart. Rukia na całe szczęście w dalszym ciągu został w defensywie, jeszcze to broni, ja wybijam piłkę, no i Rukia raczej będzie za moimi plecami, więc jedziemy challenge'ować i gdzie on kurwa jest? Czemu on jest tam idzie? Czemu go nie ma za mną? No ale spokojnie, no jedna bramka wiosny nie czyni, więc lecimy w Q, lecimy go bumpnąć, Rukia na spokojnie. <laughs> Czemu to się dzieje? No nic, no zdarza się, dwa do dwóch, pamiętajmy, w Rocket League'u wszystko może się wydarzyć. Rukia teraz jeszcze przed szansą na strzał i tak jak mówiłem, trzy do dwóch, w Rocket League'u wszystko może się wydarzyć, tak jak na przykład moje wybicie, które doprowadziło do podania na środek, więc mamy trzy do trzech, ale spokojnie, pół minuty przed nami, pół minuty do tego, żeby jeszcze... Nie, no, no bez przesady, no. piętnaście sekund do końca, czternaście, Zedo w powietrzu, będę musiał zagrać jakieś pięćdziesiąt. dziesięć sekund do końca, zagranie do środka, chcieliśmy y, przebić Q, ale on nawet nie podskoczył. pięć sekund, oddaję totalnego fiflaka, ale jak on to zrobił? Jedna sekunda, ja gościowi piszę W P, to jest niemożliwe, nawet w tym momencie tak samo złapałem się za głowę, jak to oglądam. Przechodzimy do overtime'a, no i w overtime'ie zobaczycie, jakie magiczne rzeczy będą się działy, bo Rukia e, zagrywa piłkę do środka, zostaje bumpnięty, ale ja jestem w defensywie na Q. Zobaczymy, no kurwa, zobaczymy, no pięć do czterech, niestety przegrywamy to spotkanie. Oponenci nas ośmieszyli, dwanaście M M R-ów tracimy, ale zdejmuję kurtkę, ale zdejmuję kurtkę i kolejna gra znowu na tych samych rywali, więc teraz będzie jeden do zera, dwa do zera, to nawet trzy do zera będzie no, ten mecz. Ale mój teammate daje forfeita i tak jak wam mówię, mamy dwie godziny do końca sezonu i nie możemy, nie możemy...
Ech, pomińmy to, naprawdę, minus jedenaście. Ja po tym meczu stwierdziłem, że musimy zrobić przerwę, że pogram sobie chwilę free playa, że pokopię piłkę, zastanowię się nad sensem życia. Trzeba było zebrać się do kupy, trzeba było odnowić jakąś mentalność po tych dwóch porażkach i lecieć dalej, także lekki resecik mentalny i zapraszam was do kolejnych spotkań. Ale nie może być tak łatwo. I Riser dwa dwieście w enemy, to będzie mocne spotkanie, to będzie mocny mecz i tutaj już próbowaliśmy bumpnąć Risera, to poniekąd wychodzi i T M P ze strzałem Tomo gdzieś poleciał w maliny i mamy jeden do zera, symetryczna sytuacja, praktycznie taka sama, Tomo również gdzieś poleciał w maliny i Riser też wyfrunął w powietrze, dwa do zera, T M P próbował jakiegoś jump reseta, coś kombinował, no i jestem ja, jest mechaniczny Bóg, próbował i... Oczywiście, oczywiście, że tracimy tą bramkę, no przecież nie mogliśmy tutaj, wiesz, mechanicznie się pokazać, ale clearujemy do prawej strony, to chociaż potrafimy. Tomo jeszcze danknięty, no i mój żółtek, mój żółtek leci i nie trafia, ale bumpnęliśmy Erasera, dzięki czemu bramka cały czas jest pusta. Strzelamy na trzy do jednego i mamy półtora minuty do końca spotkania. Znajdujemy się perfekcyjnie w defensywie, ubezpieczamy naszą bramkę, clearujemy to tam, gdzie trzeba, ale T M P no niestety nie zrobił tego samego. trzy do dwóch, wybita piłka pod koła naszego rywala. Jesteśmy w powietrzu i Riser zablokowany, jeszcze Tomo backboard i teraz T M P świetnie ustawiony, dobry clear, zażegnanie niebezpieczeństwo, Tomo podanie do Erasera, dwadzieścia sekund i jest nasz backflip, jest backflip, bronimy to jakimś w ogóle cudem, one pixel save, jeszcze Tomo podaje do naszego teammate'a, wyklirowaliśmy tą akcję ze strzałem i mój mate'cik świetnie znalazł się tam, gdzie trzeba, wykończył to, wygrywamy to spotkanie, bierzemy dziesięć punktów i następny mecz zaczynamy z T M P w enemy, z gościem, który grał dobrze, ale zaczynamy to solidnie. Coach z podaniem do środka, ja ze strzałem i rozwaliliśmy im bramkę, tym razem T M P. Ja coś miałem w tym dniu, jakieś takie małe odklejki mi się y, dawały swe znaki, ale tutaj przebijamy jednego z rywali, jednego z defensorów i coach wprowadza piłkę na dwa do jednego. Instynkt, instynkt drapie jeszcze, jeszcze, zagranie o backboard, nie, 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 to jest jump reset, jump reset na wyciągnięcie rywala, coach dostaje piłę na cacę, trzy do jednego, zagranie na corner, dziewięć boosta, ale mierzona piła i mamy cztery do jednego, no i tutaj był walony stomp, tutaj się poczułem, tu czułem, że w końcu gram swoje, gram pierwsze skrzypce, coach ze strzałem, pięć do jednego, no i tego już się nie dało przegrać, jeszcze dribbling, jeszcze leci czterdzieści pięć, może aerial bumping, co zakładacie? Spokojnie, zakładacie ballachę, tutaj piękne podanie, sześć do jednego, wygrywamy ten mecz, zgarniamy osiem punktów, cieszymy się z tego i lecimy do kolejnej gry. W kolejnej grze Emil Wald w teamie dwa dwieście, Gostek ma w enemy dwa sto i tysiąc siedemset i to mnie nieco zdziwiło, ale pierwszą bramkę tracimy oczywiście przez mój błąd. Złe wejście na raz i Gostek przechodzi mnie jak chce, Dragon ze strzałem i to jest szczęście, to jest cud, że my tutaj nie tracimy bramki, wychodzimy z tego obronną ręką i Emil Wald teraz w powietrzu i kunszt mechaniczny oraz Tick rate oraz serwery.
Dzięki którym strzelamy bramkę na jeden do jednego, bo ja nie wiem, jak tego rywal nie odbił. Dragon, który nie powinien challenge'ować piłki, dwa do jednego, takie prezenty przyjmujemy oczywiście. No i Emil Wald został ominięty, ale ja w bramce oczywiście bronię to wszystko. Jeszcze Emil Wald z fejkiem, no i świetnie wprowadza tą piłkę, a raczej już nie bez forfeit. dziewięćdziesiąt trzy punkty i siedem elo brakuje nam do tego, żeby wygrać tysiąc złotych. Pamiętajmy również, że nie mamy nielimitowanego czasu, dwie godziny do końca sezonu, więc mamy ograniczoną ilość gier do rozegrania. Jeżeli przegramy kolejne spotkanie, to znowuż będziemy musieli się trudzić z wygraniem następnych, a to oczywiście kosztuje nas cenne minuty. Także zapraszam was do kolejnego i mam nadzieję ostatniego spotkania. Polia w enemy, Hu w teamie, no my dobrze Polię znamy, my znamy go z poprzedniego odcinka, więc lecimy i to będzie mecz, w którym będziemy musieli stanąć na wysokości zadania, w którym będziemy musieli zrobić mnóstwo pre-jumpów, żeby nie dopuścić do tego, aby nasz rywal jakkolwiek zbliżył się do naszej defensywy. No i tutaj zobaczcie właśnie, Zozo w powietrzu, a my już z sufitu challenge'ujemy go, żeby nie wyszła żadna z tego akcja. A Polia teraz sam w defensywie, wy już wiecie, że aerial bumping nadchodzi, ale jakimś cudem on to wybronił i niestety nie mamy teraz żadnego jednobramkowego prowadzenia. Zozo znowu w powietrzu i znowu walimy pre-jump, znowu krócimy naszego rywala, ale akcja trwa dalej. Mamy zero boosta, bierzemy sobie setkę, wyprowadzamy jakąś kontrę, walimy bombę do przodu. Polia jednak z pinchem, ale tam jest nasz teammate, weźmiemy na pewno setkę naszemu rywalowi, spróbujemy jeszcze zagrać do środka, może Hu będzie, ale niestety on pojechał bumpować Zozoła, więc znowuż będziemy musieli wybić piłkę do cornera i znowu Zozo pre-jumpuje, albo piłka, albo on. Nie, na szczęście bumpnęliśmy go i Hu znowu dostał piłę za darmo. Teraz przebicie, Zozo w enemy, znaczy w defensywie, jakim enemy, no w enemy on jest cały czas i strzelamy na jeden do zera, także mamy jednobramkowe prowadzenie, unikamy bumpa, challenge'ujemy od razu Polię, tutaj tyle rzeczy się dzieje, bierzemy sobie corner i Hu. No niestety, nie broni tego, nie broni tego, uwierzyłem w to, że da radę, uwierzyłem w to, że da radę. trzydzieści siedem sekund, to będą najważniejsze sekundy w tym dniu. Mamy kick-off, mamy rozbicie, lekki follow i będziemy obserwowali, co się wydarzy. Polia pojechał po setę, będziemy mieli czas, Zozo cofnął, więc weźmiemy to sobie na nach, będziemy dryblowali, ominiemy jednego z zawodników, ominiemy Polię i strzelimy na dwa do jednego, dwadzieścia sześć sekund do końca, ale ja wiem, ja wiem, że muszę opanować w tym momencie emocje, ja wiem, że muszę grać jak boss. Kolejne rozbicie, dwadzieścia pięć sekund do końca, Zozo gra na corner, weźmiemy mu setkę, żeby on nie mógł stąd wyjść. Jeszcze bitniemy tego zawodnika, no niby strzał, niby taka luta na corner, piętnaście sekund do końca, mój teammate wziął tą piłkę, trzynaście sekund i my zagramy na czas. Niby podlecimy z tą piłką do góry, ale tak naprawdę kupimy cenne sekundy tylko po to, żeby ten mecz się skończył. Jeszcze Polia w górze, ale ja jestem szybszy, dwie sekundy do końca, piłka dropi, ale to jeszcze nie wiadomo, czy wygraliśmy. Zobaczymy, ile dostaniemy punktów i jest!
Yes!
Jest! Kurwa mać! Radość nieziemska, wbiliśmy dziewięć punktów, zobaczcie, jaka euforia. Ja w tym momencie nie wytrzymałem na tym krześle. Obserwowałem coś niesamowitego, dwa tysiące jeden elo wbiłem, wbiliśmy to i dostaliśmy tysiąc złotych od naszego widza. Niesamowite, ja, ja nie dowierzałem, ja dalej oglądam to i jestem zdziwiony. dwa tysiące jeden elo. Wbiliśmy na dwójkach dwie godziny do końca sezonu. To jest piękne, moi drodzy, to jest piękne. Mam nadzieję, że przeżywaliście tą drogę razem ze mną. Możecie zostawić jakiegoś lajka, subskrypcję, no oraz komentarz pod tym filmem. Wbiliśmy osiemdziesiąt osiem M M R-ów tego jednego dnia. To jest, to jest hit, to jest hit. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko i do następnego.